Mm. Co? Tyle za pączka? Chyba ich pogięło.
Co? I ja mam to po tyle sprzedawać? No chyba mnie pogięło. Coraz więcej producentów, zwłaszcza w branży spożywczej, staje przed takim dylematem. Rosnące ceny surowców, energii, kosztów pracy sprawiają, że bardzo łatwo zacząć sprzedawać poniżej kosztów produkcji. Pytanie tylko, czy wiesz dokładnie, ile kosztuje wyprodukowanie każdego Twojego produktu? Przy małej produkcji jest to jeszcze do ogarnięcia. Możesz też wspierać się tutaj Excelem, ale przy bardziej złożonej produkcji zaczynają się schody. Załóżmy, że nawet masz już kalkulację wyrobów. To pytanie, czy masz taką całkowitą pewność, że są one sporządzone prawidłowo? Jeśli chciałbyś wiedzieć dokładnie, jak sporządzić kalkulację i jak dotrzeć do informacji, na czym konkretnie zarabiasz, a może na czym tracisz, to zapraszam na nasz najbliższy webinar. Zaprezentuję w nim nasze, nasz najnowszy kalkulator wartości odżywczych oraz kosztów produkcji oraz podzielę się swoim doświadczeniem w zakresie analizy rentowności. Tak się składa, że kocham nie tylko pączki, ale także liczby, ponieważ one nigdy nie kłamią. Zapraszam i życzę smacznego. Do zobaczenia.